Witam was, moi drodzy, ja jestem ZygfrydQ, a to jest mój świeży zakup, czyli Amnesia Machine for Pigs, czyli maszyna dla świń. Gra miała premierę 10 września, ja ją kupiłem 8, jeśli dobrze pamiętam, w przedpremierze, ponieważ wtedy była tańsza. Start new game, yes! Uuu. Nasza poprzednia przygoda z Amnezją była krótka, ponieważ grałem tylko jakieś dodatkowe rozdziały, ale była całkiem przyjemna moim zdaniem. Znaczy przyjemna, przyjemnie straszna. <laughs> Tak jak mówiłem, gra miała premierę 10 września, dziś jest 12, ponieważ wcześniej niestety nie miałem czasu w nią zagrać. Mam nadzieję dzisiaj to troszkę nadrobić i nagrać od razu 2 albo 3 odcinki. Ja co, jak bać się to na całego, nie? W ogóle wiecie co, poprawię tu sobie zasłonkę. A, lepiej nie będzie. Jak widać, bardzo szybkie ekrany ładowania. I mamy serce opisane tutaj. Jakby kogoś interesowało, to tu po lewej, gdzie jest W, to jest pewnie jakaś główna aorta. A to jest coś tam, a nieważne, dla mnie tam, ha, ha, ha. Anatomik słaby, czy jak to się tam nazywa. Dobra, ciśniemy w amnezję. Dajcie mi coś. Ten, który czyni siebie bestią, usuwa z siebie ból bycia człowiekiem. Nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że tam było napisane Samuel L.
Daddy, Daddy, please don't kill me.
Jackson. <laughs> Okej. O. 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 O nie.
Daddy, Daddy!
Tatusiu. To Milka powinna grać. Ona tak śmiesznie czasem jak się wygłupia, to mówi tak śmiesznie. Tatusiu. Ja tak nie umiem śmiesznie jak ona. No ale cóż, nie można wszystkiego. Jestem w klatce. O, nie, myślałem, że to ja już ruszyłem kamerą. Ale chyba jednak nie. O.
Chyba się wyturlałem z klatki. Amnezja, maszyna dla świń. Nie rozumiem w ogóle tytułu. Mam nadzieję, że ma jakieś takie fajne odniesienie. O, ruszam kamerą. O, plama krwi. A nie, to pewnie wino tylko. Uuu. Mam krzywą kamerę i czuję się jak po butelce wina. Czy tu coś jest interesującego? Nie, najwyraźniej nie. Tu nie. Uuu, dzień dobry. A, na Q i na E mogę się wychylać. Dobra, to jest coś, co lubimy. O! In my dreams I see a man dressed in jaguar skins, ale nie chce mi się tego czytać. O! Książki. Książka! Więcej. O, to nie jest książka, to jest czapka. Aha. Dobra, pójdźmy.
Daddy, Daddy, find us!
Na J otwieramy my journal. A fewer dreams I wake alone to a house of silence. That missing sound of children playing like a dark. Co? And fecund sepulchre. Becoming me to begin a descent to the loam where surely only bodies may be found. No matter. My children call and I shall answer. I will find them. Woohoo! Jestem English reader. Jej! O, pokój. O, i zielona lampa. Czy potrzebuję zielony klucz?
I held your hand and watched the blood pool between your legs. You lived long enough to see Edwin, but not Enoch.
O, jego żona zmarła przy porodzie.
I will take care of them, my love. I promise you this.
Smutamy. Czemu to są wszędzie klatki przy łóżkach? W ogóle nie rozumiem. Szafki są na zamek. Albo jest szósta, albo jest północ, nie wiem. Tutaj też ktoś rozlał wino. W ogóle co za wsiowa rodzina. Jakieś lampy czy czego? Nie, musisz znaleźć latarnię. O! O! Czekajcie, tam też wyłączę. Ho, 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 ho. Co to? A to jest maska świni, a nie czapka. Patrzcie, jeszcze lepiej. Zamknięte. Ciemno tu jak w... Nic nie mówię.
Ale genialne lustro. Wszystko widzę. Ha, ha, ha. Ja też się chcę wykąpać, ja też, ja też. A, wypchajcie się. Nie mogę spuścić wody. To tyle to nawet w Duke Nukemie było. Heh. Dobra.
Papa, Papa, this way.
WTF. Piłka. Uuu. Uuu. Nic ciekawego. Zamknięte. A ja mapę mam tutaj? A nie, na M jest to samo, też jakieś tam pierdoły. To był za odgłos? Jakiś śmieć. La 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 la. No, klapa w suficie. No, kolejna maska świni. Uuu. Okej. Też zamknięte. No dobra, to ciśniemy na klapę w suficie, tak? Uuu.
There's a bad man coming.
Ja nie jestem Batman. Mam nadzieję, że kogoś innego macie na myśli. Co to? O! Mam latarkę. Wreszcie coś przydatnego. Mam usunąć te skrzynki, żeby tam się do czegoś dostać, czy jak? A, tu jest dziura. Dobra. Najpierw zobaczyłem, czy... O, świeczka. Nie działa. Dobra. Ciśniemy do dziury. La, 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 la.
We're hiding, Daddy.
No shit, Sherlock. Nie wpadłem na to, że się chowacie. Kolejna maska świni. Ja pierdzielę, ktoś tu ma jakieś chore poczucie humoru. O, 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 tu do tej dziury. I co jest skrzyneczka? Dziękuję. Znaczy, tu mam jakiś... Nie mam żadnego plecaka, nic. O, a tu coś leży? Strugałka, to nie. O.
Dźwięki trochę takie nie teges. La, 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 la. Ej, ktoś chodzi, słyszeliście? Myślałem, że to ja coś zahaczałem, a tu nie. Weź krzesło, odejdź. Fuck, to był chyba zły plan. Słyszałem cię. Tam jest coś jeszcze? Chyba nie, dobra. Uuu, schody w dół. Znowu jakieś dziwne zamki. Tu też. Dobra, chodźmy w dół.
Daddy!
Tatusiu, co? Wszędzie zamki w drzwiach. WTF, co za chory dom. Jaki piękny obrazek.
You don't mind if I record this, do you? I find it most useful.
Ah, you have one of those wonderful de Martinvilles. No, of course not, my dear fellow.
It's my own design, Professor, along with everything you see.
Most useful. You understand, of course, why the Ministry sent me. That they have concerns.
Jakiś archeolog. Ja pierdzielę, trzęsienie ziemi. Aż obrazy pospadały. Kurde. Mogę tak grać na pianinie, żeby sobie poprawić humor? Nie. No cóż. A nie, to przecież zapomniałem. Mój zegar zawsze o północy wybija taką melodyjkę, że aż trzęsie całym domem. Mogę wziąć strzelbę na wszelki wypadek jednakowoż? Chyba nie. Cóż, open the door. Dzień dobry. Zamek w drzwiach. Zamek w drzwiach. Zamek w drzwiach. Otwarte! Uhu! Jaki wyczesany telefon!
Hello?
Precious eagle cactus fruit. Help us.
To żem się dowiedział. O, i tutaj zaczynamy rozmowę. Odsuń się krzesło.
Co się stało? Jakieś dziwne odgłosy słyszałem, może szafka się otworzyła. Ja chciałem tą broń. O, tu coś jest. Ja chciałem broń podnieść, a nie, kurde, bawić się w detektywa. O! Ej, dzieci! Co za wajcha? A, zamknąłem drzwi. Ale bajer. A może lepiej zamknijmy? Kurde, ale żeby móc patrzeć przez obrazy, to jest chore. O, tam też mogłem patrzeć przez obraz. WTF, o co to? Dobra, za długie, nie chce mi się czytać. WTF, ktoś ma tu zdrowo narąbane w baniaku.
This dawning epoch, this age of reason, an empire grown fat, ripe for the bleeding.
Nuda. Jak z czasem? Nudzimy się od 15 minut. Zacnie. Zamek w drzwiach. Zamek w drzwiach. Kolejne trzęsienie ziemi. Czy ja mieszkam w Kalifornii? Uuu, inne drzwi. Uuu, też tak umiem, no. Super, dajcie mi potwory, dajcie mi grę, cokolwiek. Super, więcej korytarzy. Aż mi ilość klatek spadła. Yeah, za duży pokój. Sorry, ale będziecie musieli... Czemu mi mówią, jak się biega? Będziecie musieli znieść 15-klatkową grę, a ja przed naszym nagraniem coś tam był... Zmienię ustawienia czy coś. Uuu, tak się biega, super. Wszystkie drzwi pozamykane.
This way, Papa. Come and see.
Idę, idę, gdzie mam iść? What the fuck? To nie było fajne.
Jest ognisko. Dobra, to ja se pójdę.
Daddy!
Ej! Ej! Fucking shit. Muszę się napić. Muszę się napić. Nie, wszystkie butelki są niedotykalne. Nie! Mogę się poparzyć? Nie. Nie, to nie. Kij do bilarda. Czemu nikt nigdy w tych grach nie bierze jakiejś broni? Czy czegoś? Ja bym zaraz... O! A, to tylko krzesło. O, telefon.
Mandus, do you know me?
Who are you? Where are my children?
Trapped, Mandus. Far below us. The machine is fouled. It is breached. It is flooded. The bulkheads are down. The children are encaged. If you help me, I can help you release them. Restore the power, Mandus. Drain the flooding and restart the great engines.
How? Where should I go? Hello? Hello?
Dobra, czyli wiemy tyle, że nasz bohater nazywa się Mandus i szuka swoich dzieci. O! Nie, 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 nie. Dzień dobry. Ale to brzmi fajnie. Co się stało? Czemu mam biały ekran? Ja pierdzielę. Kolejny, ale tu są na końcu korytarza drzwi, które da się otworzyć. Uuu, dzień dobry! Jaki uśmiechnięty. Kolejne drzwi. Ja mnie pogardził naprawdę jakąś z tych strzelb. Jest tu ich tak dużo w tym domu, a ja żadnej nie mogę wziąć. O nie! Tam są jakieś drzwi zamknięte. Czy tu jest coś ciekawego? Pająk! Tak, na pewno mi się przyda. Jak stoimy z czasem? 18 minut i 45 sekund pi razy drzwi. W związku z czym zwiedzimy do końca tutaj okolice. Stwierdzimy, że oparzyć się nie mogę. Tu nic ciekawego. Tu. Skrzypce! Też grać nie mogę. Kurde, mój bohater jest jakiś upośledzony. Niczego nie może wziąć do ręki. <clears throat> No i zrobiłem kółko. Dobra, w związku z czym wyjdźmy na zewnątrz. A tu coś jest? Talerze, tak, na pewno mi się przydadzą. Dobra, wyjdziemy teraz tędy na zewnątrz, zobaczymy, co nam to da.
Ha! Nic, bo tu jest zamknięta brama. Okej, tośmy się dowiedzieli. Pamiętajcie, dzieci, jak wracacie z dworu, zawsze zamykajcie za sobą drzwi. Ogrzanie tak wielkiego domu musi być kolosalnie drogie. Zaraz, kolosalnie drogie jest takie w ogóle określenie. Jak wychodzicie z domu, też zamykajcie za sobą drzwi. WTF. Zamknięte. Dzień dobry, czy chciałby pan porozmawiać o Chrystusie? Halo? Chyba nie. O! Ha! Za długie. Oczywiście zamknięte. O! Nie zdziwię się, jak za tym lustrem znowu jest jakiś wariat, który mnie ogląda. No, wanna. Ej, tu jest woda? Nie, pewnie taki cień. Nic interesującego nie ma tu. Więc chodźmy w drugą stronę, bo tam były otwarte drzwi. Nie? Dziwne, dałbym głowę, że były otwarte. Może się myliłem. Może to były te? Ej, zaraz, ja zrobiłem kółko.
I must say, my dear man, you look awful.
Yes, I seem to have picked up something rather nasty in Mexico.
I do understand what you've been through. A lesser man would have crumbled. Yet you have made all of this. Your great factory, your charities. It is a wonder for one man alone to...
It will all be made clear, Professor. But first, a drink.
O co kaman? Utknąłem. Może to jest jakiś znowu Secret Service guzik. O! Ha, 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 ha! WTF. Ej, tu jest krew. To już na bank nie jest wino. Już wiem. Śledzi mnie jakaś kobieta. I ma okres. <laughs> Dobra, widzę, że już gramy 22 minuty. Zaczęło się dziać coś ciekawego, w związku z czym pora na przerwę. Przerwę to znaczy koniec odcinka. Nagrywam już 22 minuty. Myślę, że pora skończyć. I co? No i widzimy się w następnym odcinku, nie? Mam nadzieję, że wreszcie zacznie się dziać coś strasznego poza trzęsieniami ziemi nawiedzającymi mój dom, okresowymi plamami na podłodze i dwustronnymi lustrami i obrazami. Na razie trochę wieje nudą. Ale spoko, dajmy tej grze jeszcze szansę, dopiero pierwszy odcinek, poprzednia część była dobra, więc mam nadzieję, że ta będzie nie gorsza. To było na tyle, trzymajcie się i do następnego, hej! I sobie klikniemy teraz.